No, pojechaliśmy dzisiaj nie najlepszy mecz w naszym wykonaniu. Słabo pojechali troszeczkę niektórzy zawodnicy i dlatego no, nie udało się wywalczyć chociaż bonusa. No, szkoda, ale dalej walczymy, nie poddajemy się. Myślę, że Grudziądz dzisiaj nas mocno zbił, ale też wygra za dwa tygodnie w Ostrowie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oddajemy mikrofon zawodnikom. Proszę bardzo o krótkie wypowiedzi kilka dzisiejszego spotkania.
No cóż mogę powiedzieć, ciężki mecz, walczyliśmy do końca, chcieliśmy to wygrać, czy wygrać cztery czy cztery punkty zdobyć. Stało jak się stało, no trudno, jedziemy dalej, walczymy, zobaczymy.
No cóż, bardzo ciężkie spotkanie. Dla mnie chyba jedne z najcięższych zawodów w mojej karierze. Jechałem siedem razy, jeszcze dużo, dużo powtórek biegowych, ale no cóż, staraliśmy, robiliśmy wszystko, co mogliśmy. Chyba nikt nie może nam zarzucić braku waleczności. Drużyna gospodarzy była bardzo mocna i nie daliśmy rady, no ale tak jak tu moi poprzednicy powiedzieli, walczymy dalej, nie poddajemy się.
Tyle goście. Przechodzimy do wypowiedzi gospodarzy. Zaczniemy od Huberta Łęgowika, tak po kolei tutaj z mikrofonem.
Cóż mogę powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu? Tor nam dzisiaj służył, wszyscy jechaliśmy praktycznie w miarę równo, tam delikatne poślizgi u niektórych zawodników, ale to jest żużel, także mm, zdarza się. Cieszymy się z tego zwycięstwa i myślę, że w kolejnych meczach tutaj drużyna Grudzią- z Grudziądza, myślę, że będę mógł ją też wspomóc, będzie wygrywała.
Proszę bardzo, Andrzej Karpow.
Co można powiedzieć? No, fajny mecz. Ogólnie w moim wykonaniu zmylił się jeden zero, to przywiózł. No, była sytuacja taka, że musiałem odpuścić, bo już około oczy był płot. No niestety spadł na czwartą pozycję, ale później zmotywowałem się i pojechałem na wszystkich sto, co jak mógł, nie? I co można powiedzieć? Łódź, Łódź w ogóle drużyna jest bardzo dobra. Widać, że chłopaki starają się, jedziemy do przodu. No niestety dzisiaj było tak, że jaka najlepsza drużyna wtedy wygrała, nie? Co może powiedzieć jeszcze? Tor był bardzo dobry. No, na razie to wszystko, nie? Tak by dalej.
Dziękuję bardzo i na koniec kierownik drużyny Grudziądza, Rafał Wojciechowski. Proszę bardzo.
E, Założenie na te zawody było jedno, czyli wygrać e, z bonusem. E, Chciałbym podziękować tutaj wszystkim naszym zawodnikom, którzy przyczynili się do tego zwycięstwa, także gościom, którzy stawiali nam opór. No i życzę powodzenia e, gościom z Łodzi w kolejnych meczach. Mam nadzieję, że, że się uda. E, A my zobaczymy, jedziemy za dwa tygodnie do Ostrowa, będziemy walczyć. Dziękuję.